Jaki jest Twój ulubiony świat publiczny? Generalnie nie mam jakichś specjalnych preferencji, jeżeli chodzi o serwery. Od samego początku grałem na Klasiku, no bo wtedy był tylko Klasik. Później były testy z Emyny, to tam troszkę pograłem. W międzyczasie jeszcze przewinął się trochę Nerdhus fabularnie. Aktualnie, jak zapewne wiecie, jeżeli oglądacie moje streamy, gram głównie na Tempest. No i oczywiście jeżeli chodzi o światy publiczne, bo poza tym to przez bodajże już 4 lata mam postać na Dream i tam cały czas sobie trochę ekspię. Czasami postoję na E2, ale skąpią strasznie, więc średnio się chce. Jaka atmosfera panuje w firmie i z jakim SMG najlepiej się dogaduje? Generalnie tego się nie da tak po prostu opisać słowami. To trzeba przyjechać, przeżyć, zobaczyć. W firmie generalnie są mega spoko ludzie i w kontekście do tego drugiego pytania, z jakim SMG najlepiej się dogaduje. Ciężko było mi wskazać jedną osobę. Generalnie z logicznego punktu widzenia najwięcej gadam z tymi osobami, z którymi gdzieś tam w międzyczasie podczas jakichś projektów współpracuję i tak dalej. Nie mam generalnie z nikim spiny, o tak może. A jeżeli chodzi o atmosferę w firmie, no to wpadnijcie na dni otwarte, a sami się przekonacie, jak to jest. Zaczęła się... Głupie gołębie. Jezu. Jak zaczęła się moja przygoda z Margonem i jak zaczęła się moja współpraca z Garmory? Generalnie w Margonem gram od bardzo, bardzo dawna. Właściwie to od samego początku tej gry. I fakt faktem ilość dni na moim koncie jest też pokaźna, ale to nie do końca jest faktyczna data, kiedy ja zacząłem grę, bo kiedyś można było mieć na jednym koncie jedną postać i wówczas większość osób miało po kilka kont, żeby mieć przynajmniej 2-3 postacie. No ja również miałem bodajże 4 albo 5 kont. Wtedy było można, żeby nie było. No i później była akcja z łączeniem kont i generalnie data powstania konta, jaką mam aktualnie wpisaną w swoim profilu, to jest data, kiedy powstało konto, do którego przyłączałem pozostałe postacie, więc no niestety ja zrobiłem ten błąd, że nie przyłączałem swoich postaci do tego najstarszego konta, tylko do tego, na którym aktualnie miałem, z tego co pamiętam, najwyższy poziom. No generalnie moja zabawa, jeżeli chodzi o Margonem, zaczęła się jeszcze w podstawówce i to dawno temu. Jeżeli chodzi o moją współpracę z Garmory, no to współpracujemy tak jawnie, że jestem już faktycznie mistrzem gry od mniej więcej 2 lat, bo w sumie właśnie w lipcu 2 lata temu miałem to pierwsze takie faktyczne szkolenie, jeżeli chodzi o obsługę narzędzi do edycji gry i tak dalej. No i od tego czasu się, że tak powiem, kręcę przy grze. Mam nadzieję, że moja praca Wam się podoba, bo No to, żebyście wy byli zadowoleni z efektów naszej pracy, jest jednym z głównych czynników, więc no. Łapka w górę. Namówisz innych MG, żeby otworzyli kanał na YouTube? Raczej nikogo namawiać nie będę. Jeżeli ktoś będzie chciał spróbować, pobawić się, to gdzieś tam przyjdzie do mnie z zapytaniem, czy gdzieś tam pomogę, czy coś. Ja jestem otwarty jak najbardziej. Jeżeli oglądacie moje live streamy, tudzież jeżeli subskrybujecie ten kanał i oglądacie live stream, bo macie o nich powiadomienia, to zapewne wiecie, że jakiś czas temu był u mnie na live'ie Mori. W najbliższym czasie może się to powtórzy. W sumie też nie wiem, kiedy ten film się pojawi, więc może ten live z Morim już był. W sensie ten drugi. Nieważne. Jezu, strasznie zaczęły kołować tu gołębie i boję się, że któryś mnie osra. Czy jako MG mam nadal czas na taką luźną grę? Tutaj jako przykład został podane stanie na goplanie lub też bieganie za herosami. Jeżeli chodzi o czas, w przypadku mojej osoby jest różnie, no bo jeżeli oglądacie moje vlogi, to zapewne wiecie, że moje dni bywają bardzo pracowite. A jeżeli chodzi w ogóle o czas na grę, a raczej chęci, bo podejrzewam, że też chodziło o to, czy nadal mam chęci, skoro pracuję przy grze, no moim zdaniem to widać po tym, że nadal organizuję gdzieś tam live streamy z Margonem i w sumie nadal stoję na kilku Edweekach. Mniej lub bardziej aktywnie, no teraz głównie stałem na piramidzie na Dream, ale no niestety już się poddałem. Stałem tam ponad rok i fakt faktem z jakimiś tam przerwami i tak dalej, ale no za długo to trwało, no. Jaka jest moja ulubiona profesja w Margonem? Generalnie nie mam takiej specjalnie ulubionej profesji. Od samego początku grałem paladynem, a potem to tak już w sumie lubię grać każdą właściwie. Choć fakt faktem dystansowymi czasami mam takie sezony, że nie lubię grać zupełnie, bo pamiętanie o tym, że się strzały kończą, jest po prostu straszne. Ale na szczęście na nowym interfejsie jest już dodatek od tego, więc ile miałeś lat, jak zacząłeś grać w Margonem? Ty cwaniaku, ja wiem, o co ci chodzi. Nie powiem wam, ile miałem lat. Tak jak już mówiłem, była to podstawówka. Ile trwają przygotowania eventu w Margonem? Nie ma generalnie żadnej takiej jakiejś stałej. Jeżeli chodzi o gołąb. Jeżeli chodzi o główne eventy i tak dalej, to one praktycznie powstają cały czas. Jeżeli kończy się albo akurat już trwa i nic tam nie dodajemy do danego eventu, to praktycznie jednocześnie już zaczynamy pracę nad kolejnym dużym eventem, no bo pracy przy tym jest dużo, nie oszukujmy się. Pomijając czas na wymyślenie i napisanie fabuły tej głównej eventu, potem na wprowadzenie questów, przetestowanie wszystkiego, zamówienie grafik, Graficy też mają całkiem napięty plan, jeżeli chodzi o te wszystkie grafiki, jakie muszą nam przygotować, bo oczywiście poza postaciami mamy przedmioty, mamy jakieś dodatkowe animacje. W międzyczasie też się rozwija nowy interfejs, który też części grafik gdzieś tam w międzyczasie wymienia, potrzebuje dodatkowych. Pracy przy tym jest generalnie dużo. I no jeszcze przede wszystkim, bo dużo osób na eventach najbardziej zależy na herosach i tak dalej, i przedmiotach, więc te przedmioty poza zamówieniem grafik trzeba jeszcze przygotować. Trzeba przygotować szablony, trzeba je przetestować, rozpisać herosów, dobrać różnego rodzaju gdzieś tam balans między atakami i tak dalej. To akurat w przypadku tytanów. Wiecie co, to był bardzo głupi pomysł, żeby nagrywać to Q&A w parku, gdzie lata tak dużo gołębi. Cały czas boję się o swoje życie. Podsumowując, dużo pracy i nie jesteśmy w stanie tego jakoś specjalnie określić, jeżeli chodzi o ramy czasu. Teoretycznie najszybciej przygotowany jest event gwiazdkowy, no bo wtedy jest najmniej czasu między Halloween a gwiazdką. Plus jeszcze przed gwiazdką zawsze jest gdzieś tam adwent. W zeszłym roku mieliśmy między innymi te listy zadań. W przyszłym roku mamy z kolei... Wróć, w przyszłym roku. Tuż po evencie gwiazdkowym mamy jeszcze karnawał, więc no, tam jest naprawdę dużo rzeczy do zrobienia w krótkim czasie. No i no. O, łabędzie. Tak a propos. W sumie teraz tu chyba za mną. Gildia cechów czy noc? Zdecydowanie gildia kupców. Cechy wszystkie to tak. A gildia kupców, jak ja jeszcze tam przewodniczyłem swojego czasu, to było takie wszystko ładnie przygotowane, ja wiedziałem, co się dzieje, więc zdecydowanie gildia kupców. Prawy czy lewy Twix? Na to pytanie odpowiem w kolejnym Q&A. Mam nadzieję, że nie zapomnę. A teraz dzięki wielkie, że wpadliście. Mam nadzieję, że Q&A Wam się podobało. Przepraszam, że tak długo to trwało, bo Q&A zapowiedziałem jeszcze chyba w kwietniu albo pod koniec marca, a dopiero teraz to nagrywam. No, dużo różnych czynników na to wpłynęło. Jeżeli macie jakieś nowe pytania, to śmiało piszcie w komentarzach. Za jakiś czas zapewne znowu to Q&A postaram się nagrać i odpowiedzieć na kolejne nurtujące Was kwestie. A teraz trzymajcie się, do następnego i cześć!